Dzień dobry wszystkim, witam serdecznie w moim kolejnym wideo. Dzisiaj opowiem Wam o jednej spółce, którą uważam, że warto obserwować, ponieważ z tego co czytam, porównuje ją się do Tesli. Może ona powtórzyć drogę, jaką przeszła Tesla kilka lat temu i ze spółki, która teraz kosztuje no, około czterdziestu kilku dolarów, jej cena może poszybować bardzo, bardzo wysoko. Oczywiście nie w krótkim terminie czasu, ale w jakimś zdecydowanie wydłużonym. Natomiast no, jest to spółka z dużym potencjałem wzrostowym. Zanim tutaj przejdę do analizy, kilka może słów o mnie. Te osoby, które mnie nie znają, pozwólcie, że się przedstawię. Nazywam się Robert Smug. Na co dzień zajmuję się głównie inwestowaniem w instrumenty trendowe. Są to kontrakty, są to akcje. Zanim przejdę do dalszej części filmu, zapraszam na początek do obejrzenia krótkiego filmiku informacyjnego na temat ryzyka i na temat mojego kanału. I za, i za chwileczkę wracamy z tematem.
Wszystko, o czym mówię tutaj na tym filmie, jest tylko moim prywatnym zdaniem na temat różnych sposobów inwestowania na rynkach finansowych i instrumentów, jakie omawiam w tym filmie. Nie jest to żadna porada inwestycyjna. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mego kanału albo jesteś osobą nową, serdecznie zapraszam Cię do jego subskrypcji. Tutaj pod filmem znajdziesz przycisk, gdzie możesz go zasubskrybować oraz warto, abyś zaznaczył dzwoneczek, jeżeli nie chcesz, żeby żaden film nowy Cię ominął. Pod filmem także znajdziesz wiele ciekawych linków. Przede wszystkim znajdziesz link do webinaru, o którym wspominam na filmie, na którym mówię, jak można skutecznie zacząć inwestować z trendem. Znajdziesz także linki do moich dwunastomiesięcznych warsztatów, gdzie pokazuję, jak sam skutecznie inwestuję z trendem oraz do mojego szkolenia indywidualnego. Pod filmem znajdziesz także linki do brokerów, z których sam usług korzystam na co dzień. Masz tutaj podział na brokerów, u których gram na surowcach i towarach, a także u brokerów, na których inwestuję na akcjach. Możesz także pobrać mój bezpłatny e-book Jak zacząć inwestować z trendem i dołączyć do mojej otwartej grupy na Facebooku.
Witam już po tej króciutkiej przerwie. Dzisiaj opowiem Wam o spółce Lucid. Jest to spółka notowana na amerykańskiej giełdzie Nasdaq. Jest, co ciekawe, to spółka, którą można kupić u większości brokerów, także warto sobie sprawdzić, czy Wasz broker oferuje akcje amerykańskie. Jeżeli oferuje, no to czy ma w swojej ofercie tą spółkę, a powinien mieć tą spółkę, o czym też za chwileczkę powiem dlaczego. Natomiast jeżeli by się okazało, że no nie ma tych, tej spółki w ofercie, tutaj pod filmem też znajdziecie linki do brokerów, z których ja korzystam i tam na pewno u większości z nich znajdziecie tą spółkę, jeżeli chodzi o możliwość przede wszystkim obserwacji i ewentualnie zakupu.
Też taka mała informacja, ja, to, ja w tą spółkę jestem już zaangażowany, czyli mam kupione jej akcje, także mówię z perspektywy osoby, która nie jest do końca bezstronna, jeżeli chodzi o ocenę potencjału tej spółki, natomiast no, chcę Wam przedstawić przede wszystkim się wszystkie plusy, dlaczego warto tą spółką się interesować i minusy, czyli jakie są ryzyka, główne ryzyka w tej chwili związane z tym, że no jednak to może nie być dobra inwestycja i zamiast zarobić możemy stracić pieniądze. Ok, słuchajcie, jedna z zasad inwestowania mówi ta, to, że powinniśmy inwestować w spółki, których biznes rozumiemy, powinniśmy inwestować w spółki, których produktów używamy, jeżeli są dobre. Powinniśmy inwestować w spółki, które produkują rzeczy, które nam się podobają, czy podobają się szerszemu społeczeństwu. I teraz tak, jak ja patrzę tutaj na ten główny produkt w tej chwili spółki Lucid, który tutaj w tej chwili widzicie, czyli samochód marki Lucid Model R, no to powiem tak, on mi się bardzo podoba. E, Może kilka słów o głównym ich produkcie i o tym, czym ta spółka się zajmuje. Jest to spółka dość młoda, ona produkuje w tej chwili sportowe samochody elektryczne. Tu macie jej główny produkt, który w tej chwili oferuje. No i powiem tak, no, ma on parametry wręcz powiedziałbym, że rewelacyjne. Moc do tysiąca stu koni mechanicznych, zasięg na bateriach do pięćset dwudziestu mil, czy to jest około osiemset kilometrów, coś niewiarygodnego. Przyspieszenie od zera do setki w dwie i pół sekundy, czyli mega wciska fotel. No i tutaj ładowanie do trzystu mil akumulatorów zajmuje około dwudziestu minut. Także te parametry techniczne myślę, że no są wręcz, bym powiedział, super. Sama sylwetka, jak tutaj, tutaj widać w tej chwili tego samochodu, też jest mega interesująca. On mi trochę funkcjonalnie przypomina, no i funkcjonalnie i z wyglądu Porsche Panamera, tak? Czyli szybki samochód sportowy, na którym może z tyłu jeździć szef, wożony przez kierowcę. Tutaj dokładnie mamy też bardzo podobny produkt, ale myślę, że o, o jeszcze lepszych parametrach niż Porsche Panamera, chociaż ja dokładnie nie znam parametrów technicznych Porsche Panamera, także nie będę się tu wypowiadał. Teraz tak, kilka słów może także więcej o tej spółce, jeżeli chodzi o, o samą analizę techniczną, bo ja w swoim podejściu i korzystam z analizy technicznej, i także analiza fundamentalna jest dla mnie bardzo ważna. Jest to nowa spółka tak naprawdę. Ona na giełdzie jest notowana od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Forma czy sposób, w jaki została upubliczniona, też będzie dość ważna. O tym też za chwileczkę powiem, bo tutaj jest pewnego rodzaju ryzyko z tym związane. Natomiast no, tutaj, jeżeli chodzi o sam wykres techniczny, widzimy tutaj taką klasyczną w tej chwili formację, która nazywa się cup and handle, tak, czyli filiżanka z takim tutaj uchem. Czy w tej chwili ta cena od razu wybije tam w górę? Tego do końca nie wiem. Liczę na to, że tak, ale tu jeszcze może tutaj pojawić się z boku dalsza kontynuacja tej konsolidacji. Natomiast to, co jest tutaj w tej chwili bardzo, bardzo, bardzo zachęcające, to jest wolumen, jaki tutaj się pojawił na tej spółce. Jeszcze lepiej będzie on widoczny na interwale tygodniowym. Wyraźny mamy wzrost tutaj wolumenu, czyli wyraźny mamy wzrost zainteresowania tą spółką. I to zainteresowania nie przez drobnych inwestorów, ale także przez fundusze inwestycyjne, przez fundusze jakieś hedgingowe, które widać, że zaczynają się tą spółką interesować. I teraz tak, pierwszy taki plus związany z, z tą spółką to jest taki, że to nie jest jakaś spółka wirtualna, która dopiero chce coś produkować. Ten jej produkt jest w tej chwili produktem, który można zamówić. Oni od zeszłego roku, od końca roku, od czwartego kwartału zaczęli go dostarczać klientom. Także fizycznie już są osoby, które nim jeżdżą i pewnie tych osób będzie coraz więcej. I właśnie z tym rozpoczęciem procesu dostarczania tych samochodów, czyli produkcji, fizycznej produkcji tych samochodów do klientów, wiąże się tutaj większe zainteresowanie tą spółką, większy wolumen, który prawdopodobnie jest robiony przez właśnie jakieś takie instytucje, które zajmują się w sposób profesjonalny zarządzaniem pieniędzmi. Z tego, co ja ostatnio sprawdzałem, to liczba tych funduszy wynosi w tej chwili, czyli zaangażowana jest w, ten, w tą spółkę ponad, no nie, niecałe dwieście. Niecałe dwieście. Oczywiście to jest bardzo mało, ale też należy zwrócić uwagę, że to jest spółka o dość krótkiej historii. Tesla też od takich dokładnie poziomów kiedyś zaczynała. I tutaj też jest ważny tutaj dodatkowo czynnik fundamentalny. Ta spółka należy w tej chwili do bodajże piątego pod względem zainteresowania sektora na giełdzie amerykańskiej. Tak, sektor samochodów elektrycznych jest piątym co do zainteresowania, czyli jest to dość mocny sektor. To oczywiście do tego sektora także należy spółka Tesla, która no też ma akcje notowane w tej chwili na bardzo wysokich poziomach i one nie chcą spaść, mimo że tutaj wielu takich znanych osób medialnie w Polsce i na świecie próbowało ją shorcić, ale z reguły nic im z tego nie wychodziło. Jest to też dość młody, jest też dość, dość młoda gałąź, zupełnie nasze samochody elektryczne, załóżmy nawet w Europie, mają od dwa tysiące trzydziestego piątego być tylko sprzedawane jako nowe samochody. Jest to trend światowy generalnie w tej chwili samochody elektryczne, który z racji na ochronę środowiska na pewno będzie się rozwijał i myślę, że jest to dość przyszłościowy trend. Samochody same elektryczne czy samochody hybrydowe. Wracając tutaj jeszcze do tego układu technicznego. Taki tutaj układ też wskazuje na to, że no mamy dość dużą szansę na wybicie górą. Czyli cena tej spółki może wzrosnąć. Z zasięgami tutaj nie będę mówił, bo w przypadku takich spółek młodych, wzrostowych to się może wszystko wydarzyć. Tak? Ta cena może, nie wiem, i dojść w tej chwili załóżmy do dziewięćdziesięciu dolarów, no i nawet może dojść do dwustu dolarów. Także myślę, że Potencjał jest dość duży. Oczywiście to nie stanie się z dnia na dzień, to nie stanie się tak, że dzisiaj powiem, jutro rośnie. To ja tutaj, jeżeli tutaj jestem zainteresowany inwestycją w taką spółkę, to jest to na pewno inwestycja wielomiesięczna, ponieważ, no jak mówię, spółka ma dość duży, jak dla mnie, potencjał. Ona nie ma jeszcze też znaczących przychodów, bo to jest spółka, która dopiero zaczyna budować czy rozbudowywać się, natomiast ma dość duże plany rozwojowe. Kilkaset tysięcy samochodów planują rocznie produkować w przyszłości, z czym wiąże się ryzyko, o którym też za chwileczkę powiem. Z technicznego punktu widzenia ja bardzo zwracam uwagę na tak zwane formacje tutaj boxa. No to my w tej chwili tutaj tworzymy taką formację, czy taka formacja się nam rysuje. Osobiście zamierzam tutaj w tej formacji i na jej wybiciu zbudować jakąś swoją pozycję, którą dalej będę trzymał. Głównym zagrożeniem to jest to, że nie do końca wiem, jak się rynki amerykańskie zachowają. Tak? Czy w tym roku będziemy mieli korektę jakąś większą, czy może jakiś trend boczny. Trend boczny nie byłby jeszcze czymś złym, bo nawet w trendzie bocznym są spółki, które rosną, takie zwłaszcza, co mają duży potencjał. Problemem będzie raczej, jak my zaczniemy korektę na rynku amerykańskim albo jakąś większą przecenę, bo wtedy żadna spółka, nieważne czy to będzie jakaś super dobra, czy, czy, czy mega dobra, tak, korekcie większość instrumentów wtedy niestety się nie opiera, tylko tak jak rynek spada, to one także spadają z całym rynkiem. Ale tego tak do końca nie wiemy, tak? Tego tak do końca nie wiemy, dlatego ja na razie tutaj zakładam, że ona będzie rosła, bo gdybym miał czekać na korektę, bo domyślałbym się, że jest korekta, to pewnie by mi tutaj uciekło wiele okazji inwestycyjnych. Teraz tak, z takich najważniejszych zagrożeń to przede wszystkim tak. Ta spółka, ponieważ jest spółką nową, tak? Ponieważ jest spółką nową, no to ona cały czas ma jakieś potrzeby, potrzeby kapitałowe i nawet kilka miesięcy po debiucie, jaki był, ta spółka cały czas gdzieś pozyskuje kapitał. Kilka bodajże tygodni temu ogłosiła program pożyczek zamienialnych na akcje, tak? Gdzieś tam wielkość tej pożyczki wyniosła no, dwa miliardy dolarów i pewnie coraz więcej takich pożyczek, czy tam te, takie podobne pożyczki będą w przyszłości się pojawiały. Każda taka pożyczka z reguły wiąże się z tym, że cena gdzieś tam niżej się otwiera na wykresie, tak? Z taką dużą luką spadkową, znaczy dużą, większą, mniejszą luką spadkową. Natomiast przy spółkach wzrostowych to nie jest też coś złego, tak? To tylko oznacza tyle, że jest jakieś zainteresowanie tą spółką, że są inwestorzy chętni na to, żeby te pieniądze jej pożyczać, ponieważ widzą potencjał w tym. I często właśnie jak jest taka rokująca dobrze spółka, to nawet jak mamy jakieś niższe otwarcie, czy jakaś luka nam się pojawia, bo zawsze tutaj dodruk akcji, czy jakiego rodzaju obligacji albo pożyczki zamienialne na akcje, no powodują rozwodnienie tego kapitału. Później ten cały tutaj ten spadek jest znoszony. Drugim takim chyba też dość istotnym zagrożeniem Co nawet spowodowało takie dość niskie otwarcie tej spółki szóstego grudnia, to jest to, że spółka, którą wprowadzała na giełdę, czyli S A P P O E N A. Kilka słów może, jak ta spółka została upubliczniona. Ona została upubliczniona dzięki takiej, takiemu wehikułowi, który nazywa się SPAC. Jest to spółka, która, gdzie zbierają się inwestorzy, czy inwestor, który zbiera pieniądze od innych inwestorów i mówi on im, że znajdzie jakąś spółkę, która działa w tej chwili, czy jakieś przedsiębiorstwo i ją upubliczni przez, jej, przez jego wykup. I tu właśnie te, taką mieliśmy formę, tak? Czyli ta spółka SPAC została gdzieś tam na giełdzie, rozpoczęła swoje notowania od dwudziestego pierwszego mniej więcej września, no i tak mniej więcej około jedenastego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku no, znalazła tą spółkę i wykupiła tą spółkę Lucid, przez to ją upubliczniła. I ta spółka, która właśnie tutaj tworzyła tą spółkę SPAC, wobec tej spółki zostało wszczęte postępowanie przez S E C. To jest to Komisja Nadzoru Rynku Finansowego w Stanach Zjednoczonych. Zobaczymy, jak to postępowanie będzie się tyczyło. Z tego, co czytałem, jak mówię, to postępowanie nie dotyczy samej spółki Lucid, ale tej spółki, która ją upubliczniała. Jest to zawsze jakiś taki negatywny, negatywna rzecz, którą, którą inwestorzy nie za bardzo tak lubią, tak? Jak S E C zaczyna się mieszać w działalność, bo to zawsze może spowodować jakieś reperkusje prawne. Natomiast no, też, jak mówię, no, pewne ryzyka trzeba wziąć pod uwagę w inwestowaniu i albo się na nie godzimy, albo nie. Generalnie inwestowanie samo z siebie jest takim dość ryzykownym zajęciem. Także no, jeżeli ktoś nie lubi ryzyka, to na pewno nie powinien inwestować, powinien pieniądze gdzieś tam wpłacać w jakieś inne formy lokaty kapitału, które wiążą się z bardzo małym ryzykiem. Natomiast ja to ryzyko rozumiem i podejmuję się tego ryzyka tutaj nie boję. Ważną rzeczą też, którą też uważam, na którą warto zwrócić uwagę, to jest to, że to jest, mimo że to jest nowa spółka, tak, bo ta spółka dopiero na giełdzie jest od stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, to ona już w tej chwili jest także dołączona do spółek, na podstawie których oblicza się indeks Nasdaq sto. Tak? Także bodajże pod koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku do tego indeksu dołączyła wraz z innymi spółkami, także no to też pokazuje, znaczy to może nie to, że pokazuje, ale to też działa na jej korzyść, ponieważ taka spółka, o takiej spółce też jest zdecydowanie głośniej medialnie. Jest często gdzieś tam wspominana w jakichś materiałach prasowych, w materiałach telewizyjnych. No i też na jej fakt taki duży, na duży plus wskazuje wolumen obrotu, jaki mamy na tej spółce. Nie jest to jakaś spółka, na której obraca się kilka dziesięcioma tysiącami dolarów podczas jednej sesji. Tutaj średni obrót na tej spółce w tej chwili wynosi mniej więcej A jakby na to nie patrzeć, to jest siedemdziesiąt pięć milionów dolarów. Także dzienny obrót jest naprawdę, naprawdę zacny. Łatwo tą spółkę kupić, łatwo tą spółkę sprzedać. Nie ma problemu z płynnością, nie ma problemu z jakimiś tutaj jakimiś, nie wiem, mega dużymi, mega dużymi lukami. I chyba to było wszystko na temat tej spółki. Jeżeli by ktoś z Was chciał obserwować, w jaki sposób ja tutaj inwestuję, w jaki sposób ja otwieram, prowadzę, zamykam pozycję, chciałby poznać tutaj mój sposób inwestycyjny, także serdecznie zapraszam na moje warsztaty Trend Trader. Zapraszam także na mój webinar. Link do warsztatów i do webinaru znajdziecie tutaj pod filmem. Tam będziecie mogli na bieżąco śledzić, na warsztatach oczywiście, w jaki sposób ja tą spółkę prowadzę, w jaki sposób ja tutaj zwiększam tą pozycję, bo takie też mam plany. A na moim webinarze poznacie mój sposób inwestowania. Także jeden tutaj link do zapisu na webinar i cały opis warsztatów znajduje się pod filmem. Na dzisiaj to było wszystko. Mam nadzieję, że no, spółka naprawdę da zarobić. Czy da zarobić, oczywiście też zobaczymy, bo nigdy nic na rynku nie jest na sto procent, dlatego też warto zwracać uwagę na ryzyko i nim zarządzać. Ja stosuję zawsze zlecenia obronne S L. No i każdemu z Was życzę także dość dobrych wyników inwestycyjnych. No i do usłyszenia w następnym filmie. Pozdrawiam, Robert. Dziękuję.